No, cześć wszystkim. Dzisiaj pół dnia mogłem popracować trochę. Niby dużo zmian nie ma widocznych, ale tak naprawdę dużo się zmieniło. Yy, mianowicie przerobiłem na bardziej uniwersalny system. Poprzednio do każdego obiektu musiałem dodawać osobny skrypt, do grabi osobny skrypt, do zasiewania osobny skrypt, osobne ikonki i tak dalej, i tak dalej. To było bardzo problematyczne, żeby do każdej roślinki, do każdego narzędzia wpisać osobny skrypt. To rano dzisiaj, bo drugie pół dnia pracowałem, udało mi się zrobić już wszystko bardziej obiektowo. I teraz tak naprawdę zamiast każdego skryptu oddzielnego do każdego narzędzia będzie jeden uniwersalny skrypt do siania roślin, do narzędzi i tak dalej. Właśnie głównie chodzi o te przeciąganie. Jak to teraz działa? Jak sobie weźmiemy pole, bo to jest główny obiekt, przejdziemy do skryptu. Jeszcze tools jest na starym skrypcie. Musiałem osobno do każdego skryptu, jak widzicie, grabie, kukurydza i takie inne rzeczy. I za każdym razem, jak dodawałem taki skrypt, musiałem dawać nowe obiekty i te inne rzeczy. To było dosyć problematyczne. Teraz tu, jak widzicie, jest trochę inaczej rozwiązane. Niby wszystko wygląda tak samo, poza dwoma różnicami. Po pierwsze jest plants list dodane, gdzie jest lista, w której przechowuję wszystkie itemy. Zaraz pokażę, jak wygląda. I doszedł jeszcze coś takiego jak plants I D. I teraz tak naprawdę cała rzecz polega na tym, że w prosty sposób przez podmianę tej jednej cyferki możemy podmienić wszystkie mm, ikony, modele, inne rzeczy. Wróćmy na zero. Teraz muszę zatwierdzić pole. OK. Wyłączmy je. Jeszcze pokażę Wam, jak lista wygląda. Przejdźmy do listy. O, jak widzicie, jest taki skrypt dodany jak planet list i on ma obecnie dwa elementy. Pierwszy element to jest tak, I D, nazwa kukurydza, tu będzie opis, cena, sprzedaż, ikonka. Drag model to jest ten model do przeciągania, no i model roślinki, która będzie występowała na polu.
I stąd właśnie z tej listy, z tymi obiektami jest zaciągana do tego pola. I dzięki samego zmian-, samej zmianie I D, bo jak zobaczycie, drugi element to jest jeden, marchew i wszystkie marchewne kowe jakieś tam obiekty. Teraz mam ustawione na zero, czyli na kukurydzę. Czyli zero, czyli powinien być nazwa kukurydza, ikonka kukurydzy, drag model kukurydzy i roślinka kukurydzy, powiedzmy. Odpalmy. Jak, nie wiem, czy słyszycie, ale w tle została dodana też melodia. Przyjemniej się tak trochę siedzi. Jak widzicie, mamy teraz tutaj ikonkę naszej kukurydzy. Zaoramy, przeciągniemy. Super. Działa tak jak powinno, możemy usunąć pole elegancko, tu się nic nie zmieniło, ale teraz jak zmienię I D pola na jeden, zatwierdźmy zmiany. Zobaczmy, co się zmieni. Jak zobaczycie, tu już się z-, widać, że zmieniła ikonka, jest marchewka. Robimy grabie, przeciągam marchewkę i jak widzicie, mamy zupełnie inną roślinkę. No i dokładnie tak to ma działać. Przez samą zmianę tylko I D nie muszę robić oddzielnie skryptu do każdego narzędzia czy planta. Wystarczy tylko zmienić I D, to sobie zaciągnie wszystkie obiekty, inne rzeczy z listy i po prostu na polu będzie można to posadzić. Myślę, że rozwiązanie jest genialne przy większej ilości na przykład warzyw i owoców. Teraz będę pracował nad tym, że jak mamy tutaj pole, na przykład pole nie jest zaorane, to tak naprawdę tej marchewki nie będzie widać, tylko będą na przykład dostępne grabie i usunięcie. Po zaoraniu pola tu grabie znikną, a pojawił się na przykład kukurydza i marchew, żebyśmy mieli do wyboru. I teraz nad tym będę właśnie pracował, zobaczymy jak wyjdzie. No oczywiście efekty pokażę, jak skończę. Na razie, pa.